Teraz ksiądz arcybiskup w krótkich słowach przedstawi nam wszystkim osoby wybrane na nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej, a następnie skieruje do nadzwyczajnych szafarzy Komunii odpowiednie pytania.
Drodzy bracia, pytam was wobec zgromadzonego tu Kościoła, czy chcesz przyjąć posługę podawania swoim braciom i siostrom ciała Pańskiego, aby przez to służyć Kościołowi i przyczyniać się do jego wzrostu? Czy chcesz w udzielaniu Eucharystii kierować się wielką starannością i należnym szacunkiem?
Wszyscy pozostajemy w postawie stojącej, a wyznaczeni na nadzwyczajnych szafarzy Komunii przyjmują postawę klęczącą.
Umiłowani z wiarą błagajmy Boga Ojca, aby napełnił swoim błogosławieństwem tych naszych braci, którzy zostali wybrani do udzielania Komunii Świętej. Wszechmogący wieczny Boże, Ty wspomagasz swój lud na drodze do wieczności, posilając go Najświętszym Ciałem i krwią Chrystusa. Prosimy Cię, pobłogosław tych naszych braci, aby rozdzielając chleb życia z wiarą świadczyli o przynależności do Ciebie oraz wsparci mocą tego sakramentu otrzymali udział w uczcie niebieskiej przez Chrystusa, Pana naszego.
Powstańmy, śpiewajmy, co przyrzekł Bogu.
O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim żyć umiera. Boże, dzięki Ci, w nim żyć umiera.